Witam wszystkich. Tutaj kolejna garść newsów z zakresu broni pancernej i tego, co się na świecie dzieje. A zaczniemy od naszego wschodniego sąsiada, czyli Ukrainy. A na Ukrainie zaczyna się troszeczkę dziać. Mianowicie trwają prace nad kolejną modernizacją czołgów rodziny T-64. Modernizacja ta otrzymała kryptonim Krab. Jak ta modernizacja będzie wyglądała? No cóż, z tego co informują Ukraińcy, to pierwszy etap opracowywania dokumentacji projektowej został już zakończony. I przechodzą do drugiego. Mają nadzieję, że do końca 2021 lub na początek 2022 będzie już można pokazać prototyp zmodernizowanego czołgu T-64. Jeżeli chodzi o ten czołg, tutaj taka ciekawa informacja ze źródeł ukraińskich. Kadłub prototypu zostanie pocięty, bo będzie to używany czołg modernizowany. Przygotowany zostanie do modernizacji. Po modernizacji zostanie zainstalowany kadłuba, żeby to było jasne. Zostanie zainstalowany nowy, mocniejszy silnik o mocy 1000 koni mechanicznych oraz inne zmodernizowane podzespoły. Zostaną przeprowadzone ulepszenia mające na celu zwiększenie siły ognia. Niestety nie wiemy dokładnie, o co chodzi. Zostaną zainstalowane na pewno nowe celowniki dzienne oraz noktowizyjne lub termowizyjne dla działu nowego oraz dowódcy. Natomiast dwie ciekawostki tutaj się prezentują, bo teoretycznie wizualnie nie powinien on się różnić od obecnie wyglądających T-64. Natomiast pojawiły się takie fotografie, w zasadzie nie fotografie, bo są to zrzuty ekranu z filmu prezentującego właśnie ten temat. Pojawiły się otóż takie rzeczy. Mamy tu kadłub czołgu T-64 oraz wieżę na nim osadzoną. I początkowo faktycznie wiele osób uważało, no to jest pewnie ta wieża tego kraba, tak? Czyli zmodernizowanego T-64. Natomiast chyba nie do końca. Znaczy widać, że ta wieża ma Płaskie ściany, czyli tak jakby była spawana, aczkolwiek niekoniecznie. I w ogóle ta wieża tutaj to może być po prostu używana do testów, a jest to konkretnie wieża zmodernizowanego czołgu T-55, znanego jako Tyfon 2. Jest to dokładnie ta sama wieża. Czy ona będzie stosowana? Raczej nie. Jeżeli już, to została po prostu zastosowana jako swego rodzaju łoże testowe do przetestowania pewnych koncepcji, idei i to tyle, tak? W rzeczywistości czołg będzie wyglądał inaczej. A jak mogą wyglądać T-64 Krab? Być może częściowo będzie to bardziej przypominało już wcześniej zastosowaną, wprowadzoną do służby modernizację, czyli T-64BM Bułat. Natomiast zobaczymy, pewnie przekonamy się w przyszłym roku, kiedy zaprezentowany zostanie prototyp czołgu T-64 Krab. Natomiast nie jest to koniec wiadomości z Ukrainy, albowiem sprawa też się odnosi do czołgów BM Opłot. A mianowicie o co chodzi? Chodzi o to, że Ministerstwo Obrony Ukrainy nie chce rezygnować z nowego czołgu, jakim jest Opłot. Natomiast pojawiła się pewien problem z podzespołami tego czołgu niektórymi, które nie były projektowane oryginalnie i produkowane na Ukrainie, lecz pochodziły z importu, czy to z Rosji, czy innych państw będących dawniej republikami nieistniejącego już Związku Radzieckiego. A więc Ukraińcy zainicjowali pracę modernizacyjną pod kryptonimem Bastion dla czołgu Opłot. No i o co chodzi? Chodzi o to, że po prostu te komponenty, które nie były projektowane i produkowane na Ukrainie, zostaną zastąpione odpowiednikami krajowymi. Generalnie tak zmodernizowany Opłot ma zacząć przechodzić próby już od przyszłego roku, a w zasadzie już te próby część podzespołów przechodzi, mianowicie na styczeń 2021 zaplanowane są testy opancerzenia. Ciekawe, jakie tu zmiany mogłyby zajść. Na chwilę obecną są prowadzone testy stanowiskowe silnika 6TD2. Miał przepracować już 250 z 300 zaplanowanych godzin. W trakcie prób jest celownik 1G46M Promin. No ale Nadal nierozwiązane są takie problemy jak potrzeba zorganizowania współpracy ponad 25 przedsiębiorstw, zarówno państwowych, jak i prywatnych na Ukrainie. No i w końcu trzeba także stworzyć cały program produkcji czołgów Opłot. A wszystko to oczywiście będzie zależało od władz Ukrainy. Zobaczymy, czy coś im w końcu z tego wyjdzie. Do tej pory udało się wyprodukować może około 50, 52 czołgów tego typu, z czego oczywiście mowa tutaj zarówno o 49 wozach dla Tajlandii, znanych jako Opłot T, oraz kilku prototypów, które są użytkowane do testów oraz do dalszych prac badawczo-rozwojowych. Także to tak. Ale to nie koniec, bo w Bułgarii również zaplanowano modernizację czołgów T-72M i T-72M1. Bodajże kontrakt, jakie bułgarskie Ministerstwo Obrony zawarło z państwowym koncernem Terem Holding, obejmuje 44 czołgi, dodatkowo także 3 wozy dowodzenia na bazie MTLBU. No i łączna wartość tego kontraktu to nieco ponad 78 milionów lewa, czyli ponad 40 milionów euro. Jak ta modernizacja będzie wyglądała? Głównie chodzi tutaj o modernizację elektrooptyki, systemu kierowania ogniem, w zasadzie to instalacji systemu kierowania ogniem, bo pojazd nie posiada systemu kierowania ogniem. Zapewne także łączność, nawigacja. Ale co ciekawe, planowane jest także podniesienie poziomu ochrony. W jaki sposób zostanie to osiągnięte? Pewnie w najbardziej efektywny kosztowo, czyli poprzez instalację wybuchowego pancerza reaktywnego. No ale jak to będzie wyglądało, to się jeszcze przekonamy i czy w ogóle będzie wyglądało. Bułgarzy wcześniej podchodzili do problemu czołgów, do ich remontów, no ale okazało się, że te remonty do końca nie spełniają wymagań. Niestety dla bułgarskiej armii celność armat na przykład była niezadowalająca, więc tutaj trzeba przeprowadzić głębszą modernizację.
A teraz wiadomość ze Stanów Zjednoczonych. Zawartość około 4,6 miliarda dolarów amerykańskich. Zakontraktowano dalsze zakupy czołgów M1A2 SEP V3. Planowane jest ogólnie, aby US Army zakupiła około 2100 takich czołgów. Chodzi tutaj o całkowite przezbrojenie w nowy typ wszystkich aktywnych brygad pancernych US Army. Natomiast jeżeli chodzi o Gwardię Narodową, no to Army National Guard całkowicie przezbroi się w około też 2000 wozów starszej wersji M1A2 SEP V2. Oznacza to, że US Army i Army National Guard łącznie będą posiadały w aktywnej służbie około 4000 bardzo nowoczesnych czołgów podstawowych. Oczywiście też za ponad 1 miliard dolarów zakontraktowano zakupy nowych silników dla tych czołgów. Nadal jest to turbina gazowa AGT 1500. Jest to już program bodajże oznaczony jako Tiger 3, czyli turbiny gazowe będą prawdopodobnie ulepszone, tak jak to w ramach programu Tiger się dzieje i działo do tej pory. No zobaczymy, jak te zakupy będą się dalej rozwijały, natomiast no, wszystko wygląda na to, że jest na dobrej drodze. Ja ze swojego źródła ze Stanów Zjednoczonych, dobrze poinformowanego, wiem, że Amerykanie obecnie z fabryki wypuszczają miesięcznie 40 takich czołgów. No to jest po prostu tempo niesamowite. Dlaczego niesamowite? No, Rosjanie może i wypuszczają powiedzmy podobną ilość czołgów, tylko że w większości są to dużo prostsze modernizacje i remonty czołgów T-72B3. Bardzo mało wypuszczanych jest innych typów czołgów, szczególnie tych budowanych od podstaw. O Europie Zachodniej to nawet nie ma co tutaj wspominać, a nawet Chińczycy nie mają takiego tempa produkcji wozów bojowych, szczególnie jeżeli chodzi o czołgi. Także no naprawdę widać, że Amerykanie się ocknęli po latach letargu i w końcu znowu przygotowują swoje siły zbrojne do ewentualnego konfliktu zbrojnego.
A w przyszłym roku być może już, to jeszcze nie jest pewna informacja, ale być może w przyszłym roku już zaprezentowany zostanie prototyp M1A2 SEP V4, przy czym prawdopodobnie już wyprodukowane czołgi M1A2 SEP V3 no będą po prostu już na poziomie warsztatów w jednostkach do tego standardu doprowadzane, ponieważ głównie skupia się to na wymianie celowników, dodaniu paru innych komponentów. No być może będzie to robiła fabryka, zobaczymy. Ale to nie koniec wiadomości zza oceanu, bo właśnie dziś, a w zasadzie wczoraj, pojawiła się informacja, że w końcu udało się osiągnąć w programie nowej amerykańskiej armatohaubicy docelową zdolność do rażenia konwencjonalną, pełnokalibrową amunicją artyleryjską celów na dystansie 70 km. US Army wystrzeliła trzy pociski M982A1 Excalibur na dystansie do celu do 70 km. No i udało się trafić ten cel. Oczywiście nie wszystko poszło tak, jak powinno pójść. Tam bodajże jeden z pocisków chybił. No ale generalnie test można uznać za udany. W końcu armatohaubica strzela na taki dystans, na jaki powinna. Teraz trzeba tylko poprawić celność pocisków. No i zobaczymy, jak to dalej będzie się rozwijało. Czekamy też na amunicję o większym zasięgu, bo docelowo ma się też pojawić dla tej armatohaubicy amunicja zdolna razić cele na dystansie 100-150 km. A dlaczego tak? Ano dlatego, że amunicja artyleryjska jest generalnie tańsza niż pociski rakietowe, chociaż oczywiście Amerykanie także w kwestii pocisków rakietowych dla artylerii rakietowej robią duże postępy, także no, obudzili się z letargu, wszystko idzie do przodu. A na tą chwilę to już koniec newsów. Mam nadzieję, zobaczymy się wkrótce w kolejnym filmie. No i trzymajcie się. Do usłyszenia.